Nvidia po raz kolejny nie rozczarowała i przedstawiła lepsze od oczekiwań wyniki, jak i prognozy. Ile ta spółka może jeszcze urosnąć? Synopsys prognozuje kontynuację boomu na sztuczną inteligencję i mogą na tym znacząco skorzystać. Jakie są oczekiwania przy tej firmie? Palo Alto Networks ponownie rozczarowało z wynikami, ale spółka już pracuje nad poprawą, która ma umożliwić stabilizację wzrostu przychodów. W jaki sposób chcą to osiągnąć? Złoto z nowym rekordem i po tym z gwałtownym załamaniem. Czy to jest okazja do zakupu? O tym, co jeszcze się działo w ostatnich dniach na giełdzie i w gospodarce, opowiemy w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy. Cześć, witam Was w odcinku ze serii cotygodniowych wiadomości ze świata finansów na kanale Giełda Inwestycje Trading. Kanał ten powstaje przy współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel, jestem Patryk. Jeżeli dbacie o swoje finanse i chcecie otrzymywać na bieżąco informacje z giełdy i z gospodarki, to koniecznie już teraz wciśnijcie przycisk subskrypcji kanału, aby nie pominąć przyszłych cotygodniowych wiadomości. Największy w ujęciu kapitalizacji indeks na świecie, czyli S and P pięćset, zakończył miniony tydzień na plus minus zerze. Technologiczny Nasdaq sto wzrósł około jeden przecinek cztery procent, a indeks małych i średnich spółek Russell dwa tysiące kończy tydzień ze stratą przekraczającą półtora procenta. W ujęciu technicznym na największym indeksie praktycznie nic się nie zmieniło. Przejdźmy teraz do najlepszych i najgorszych akcji z minionego tygodnia. Ta lista wygląda tak. Jak zwykle na ekranie widzicie jedynie takie spółki, które są notowane na amerykańskiej giełdzie, których kapitalizacja przekracza dziesięć miliardów dolarów. Stopy zwrotu w tychże spółkach w pierwszej kolejności podyktowane były publikacjami wyników finansowych, dlatego nie będę się teraz na tym zatrzymywał i przejdę od razu do wyników, ale przed tym jeszcze szybko podsumowanie tygodnia w moim publicznym portfelu. Aktualizacja portfela Freedom dwadzieścia cztery. Jeśli chodzi o mój publicznie prowadzony portfel, powoli zbliżamy się do nowego miesiąca, więc już się szykuję do przelania kolejnej transzy wynoszącej sześćset dolarów. Dla niewtajemniczonych szybkie wyjaśnienie, o co chodzi. Co miesiąc powiększam swój publicznie prowadzony portfel inwestycyjny o około czterdzieści procent przeciętnego wynagrodzenia Polaka, czyli właśnie o sześćset dolarów. Dane na temat tych średnich wziąłem z najnowszych odczytów G U S i to robię po to, aby pokazać Wam, że portfel inwestycyjny można budować również mniejszym kapitałem, powiedzmy takim bardziej przyziemnym, a nie dopiero kiedy się posiada miliony na koncie. Tę strategię realizuję od trochę ponad pół roku i to, ile dotychczas dzięki takiemu czemuś uzbierałem, to widzicie teraz na ekranie. Na sumę, którą tu widzicie, składa się comiesięczna dopłata oraz wzrost inwestycji, w które się zaangażowałem i są to póki co cztery spółki. Jeśli chcecie tak samo jak ja zacząć inwestować na giełdzie, to zachęcam zapoznać się z ofertą Freedom dwadzieścia cztery, gdzie właśnie prowadzę ten portfel.
Jeśli z kolei nie macie jeszcze dostatecznego doświadczenia w inwestowaniu, to też nie szkodzi. Zamiast inwestować w pojedyncze spółki, możecie od razu zainwestować w cały koszyk akcji za pomocą funduszy E T F. Dzięki takim funduszom jest się zdywersyfikowanym do dużej ilości spółek i nie trzeba na bieżąco zajmować się zarządzaniem pozycji. Taki fundusz reguluje się sam, jednak dodam, aby przy wyborze takiego funduszu skoncentrować się na tych, które replikują szeroki rynek, czyli na przykład fundusz na indeks S and P pięćset, który inwestuje w pięćset największych spółek ze Stanów Zjednoczonych lub fundusz M S C I World, gdzie znajdziecie kilka tysięcy firm z całego świata. Jakichś wyspecjalizowanych funduszy na niszowe rynki raczej bym unikał, bo wtedy trzeba podobnie jak przy inwestycji w pojedyncze akcje wykazać się większą wiedzą. Jeśli jednak do momentu pierwszych inwestycji, czy to w akcje, czy właśnie w fundusze E T F, chcielibyście się doszkolić, ale nie tracić w tym czasie na ponadprzeciętnie wysokiej inflacji, to u brokera Freedom dwadzieścia cztery są jeszcze dostępne lokaty, w których możecie otrzymać aż do osiem przecinek siedem sześć procent odsetek rocznie. Mówię, że jeszcze możecie tak otrzymać, ponieważ to oprocentowanie związane jest ze stopami procentowymi Fed, a Fed najprawdopodobniej niebawem zacznie obniżać stopy procentowe i kiedy do tego dojdzie, wtedy też i oprocentowanie lokat spadnie. Także póki trwa taka okazja, to warto z niej korzystać. Więcej informacji na temat Freedom dwadzieścia cztery wraz z linkiem przekierowującym do ich strony znajdziecie w opisie filmu oraz w przypiętym komentarzu. Teraz przejdźmy do wiadomości giełdowych. Palo Alto Networks rozczarował z prognozami po raz kolejny. Kwartał temu spółka Palo Alto Networks w podsumowaniu poinformowała, że obserwują, jak klienci ograniczają dalsze wydatki na ochronę cyberbezpieczeństwa. Te zdania doprowadziły wtedy do prawie trzydziestoprocentowego krachu na akcjach i tym razem zarząd już nie powtórzył ostatniej wypowiedzi na temat obaw o spadek przychodów i zamiast tego poinformował o wysokiej zmienności w wydatkach klientów. Firma już jednak od jakiegoś czasu pracuje nad ustabilizowaniem przychodów, robią to poprzez wdrażanie modelu subskrypcyjnego, czyli można powiedzieć, że firma Palo Alto Networks jest w tej chwili na podobnym etapie, na jakim była około dziesięć lat temu spółka Adobe. W przypadku Adobe ten krok umożliwił spółce wejść na dynamiczną drogę wzrostu, więc czy Palo Alto Networks powtórzy ten sukces, to pokaże czas, ale są póki co na dobrej drodze. Podane przychody spółki w trzecim kwartale wzrosły o piętnaście procent do jeden przecinek dziewięć osiem miliardów dolarów. Taki wynik oznacza zwolnienie tempa wzrostu przychodów i jest on najwolniejszy od początku dwa tysiące dwudziestego roku. Zysk wyniósł jeden przecinek trzy dwa dolara na akcję i całościowo zarówno przychody, jak i zysk na akcję wypadły nieznacznie lepiej od prognoz. Cena akcji zareagowała raczej negatywnie na prognozy na nadchodzące kwartały, bo kurs spółki otworzył z ponad siedmioprocentową luką, która jednak później w trakcie trwania sesji była wypełniana, to znaczy okresową promocję inwestorzy wykorzystywali do zakupów. Można więc powiedzieć, że informacje, jakie podała firma, były plus minus w cenie. T J X Companies podnosi prognozę zysków dzięki silnemu pierwszemu kwartałowi. Zyski T J X Companies w pierwszym kwartale wyniosły dziewięćdziesiąt trzy centy na akcję, a to oznacza wzrost o dwadzieścia dwa procent rok do roku.
Wynik jest lepszy od prognoz, które zakładały zysk na akcję w wysokości osiemdziesiąt siedem centów. Podobnie pozytywnie wygląda to ze sprzedażą, która rok do roku wzrosła o sześć procent do dwunastu przecinek czterdzieści siedem miliona dolarów. T J X to wiodący sprzedawca detaliczny odzieży i artykułów gospodarstwa domowego i w ostatnim kwartale spółka dodała osiemnaście nowych sklepów, kończąc kwartał z liczbą sklepów równą cztery tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Spółka, przedstawiając prognozy, podała, że spodziewa się, że w roku finansowym dwa tysiące dwudziestym piątym skonsolidowana sprzedaż wzrośnie w sklepach o dwa do trzy procent. Zarząd spodziewa się także wzrostu marży o jeden punkt procentowy do około jedenastu procent. Ponadto spółka podała, że w roku fiskalnym dwa tysiące dwudziestym piątym zysk na akcję wyniesie coś między cztery przecinek zero trzy do cztery przecinek zero dziewięć dolara, co jest znaczącym wzrostem w stosunku do poprzedniej prognozy wynoszącej między trzy przecinek dziewięć cztery do cztery przecinek zero dwa dolara. Dzięki tym prognozom cena akcji po ich opublikowaniu dosyć mocno wzrosła. Wzrost ten wyznaczył też nowy historyczny szczyt na spółce, który jednak w trakcie sesji wykorzystywany był do sprzedawania akcji, co może być zapowiedzią nadchodzącej korekty. Jeśli do tej korekty faktycznie dojdzie, to oznacza to, że spółka powtórzy niemal dokładnie to, co podczas poprzedniej publikacji wyników, gdzie cena akcji zareagowała tak samo, czyli wzrostami na wyniki, po czym wysokie poziomy wykorzystywane były do sprzedawania. W analizie technicznej takie zachowanie ceny po poprzednich wzrostach nazywane jest formacją spadającej gwiazdy, która właśnie zapowiada nadchodzącą korektę. Być może więc w kolejnych tygodniach dostaniemy okazję do zakupu, bo długoterminowo spółka prezentuje się bardzo dobrze z rosnącymi przychodami, jak i zyskiem. Synopsys podnosi prognozy w związku z boomem na sztuczną inteligencję. Synopsys podnosi roczną prognozę dotyczącą boomu na A I, która napędza popyt na oprogramowanie do projektowania chipów. Firma w drugim kwartale zakończonym trzydziestego kwietnia odnotowała wzrost przychodów o około piętnaście procent do jeden przecinek czterdzieści pięć miliardów dolarów. Wyniki okazały się jednak słabsze od szacunków, które prognozowały przychody na poziomie jeden przecinek pięćdziesiąt trzy miliardów dolarów. Z kolei zysk w przeliczeniu na jedną akcję sięgnął trzy dolary, a to jest lepszy wynik od prognoz, które zakładały dwa przecinek dziewięć pięć dolara zysku na akcję. Spółka w minionym tygodniu podniosła również prognozę rocznych przychodów i zysków, obstawiając na wzrost popytu na oprogramowanie do projektowania zaawansowanych chipów napędzających aplikacje wykorzystujące sztuczną inteligencję. Boom na sztuczną inteligencję pobudził inwestycje w niestandardowe projekty chipów, ponieważ firmy technologiczne ścigają się, by zdominować tę lukratywną technologię dzięki kolejnym innowacjom, wywołując popyt, na którym firmy takie jak Synopsys korzystają najbardziej. Według zarządu spółka w tym roku zwiększy swoje przychody o piętnaście procent. Podnieśli również prognozę rocznych przychodów w przedziale od sześć przecinek zero dziewięć miliardów dolarów do sześć przecinek piętnaście miliardów dolarów. Również zysk na akcję ma się powiększyć z zakresu od dwanaście przecinek osiemdziesiąt sześć do dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt cztery do zakresu od dwanaście przecinek dziewięć do dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt osiem dolara na akcję.
Cena akcji na wyniki zareagowała wzrostem, zyskując do południa ponad trzy procent. Długoterminowo firma prezentuje się bardzo dobrze, a firmy z branży półprzewodników w dalszym ciągu inwestują w badania i projektowanie oraz korzystają z opracowanego przez firmę pakietu Synopsys A I. Nvidia nie zwalnia i po raz kolejny prezentuje lepsze od oczekiwań wyniki oraz prognozy. Nvidia po raz kolejny nie zawiodła i podała, że przychód w minionym kwartale sięgnął dwadzieścia sześć przecinek zero cztery miliardów dolarów, co jest więcej niż średnie szacunki, które zakładały przychód na poziomie dwadzieścia cztery przecinek sześć pięć miliardów dolarów. Podobnie pozytywnie wypadł zysk na akcję, który sięgnął sześć przecinek dwanaście dolara wobec prognoz wynoszących pięć przecinek pięć dziewięć dolarów. Ponadto spółka zapowiada split akcji dziesięć do jednego, co teoretycznie otworzy jej drogę do indeksu Dow Jones. Indeks ten obliczany jest na podstawie ceny nominalnej akcji, stąd dobór firmy w nim jest bardzo selektywny. Dodatkowo Nvidia podnosi też dywidendę o sto pięćdziesiąt procent, ale dywidenda ta i tak w tej spółce jest wciąż bardzo mała. Czyli zarówno w ujęciu ogłoszonych wyników, jak i przedstawionych prognoz na kolejne kwartały, Nvidia dostarczyła nam to, do czego nas przyzwyczaiła, czyli informacje lepsze od prognoz. Jednak pozostaje pytanie, jak długo spółka utrzyma takie tempo wzrostu i patrząc na różnicę prognoz względem ogłoszonych wyników, zauważyć można, że różnica ta z kwartału na kwartał staje się coraz mniejsza. Bo na przykład w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Nvidia ogłosiła zyski na akcję niemal o trzydzieści procent lepsze od oczekiwań, kwartał później było to już prawie dwadzieścia procent. W czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego ogłoszony zysk na akcję był już tylko o dwanaście przecinek trzy cztery procent wyższy od prognoz i teraz w ostatnim raporcie prognozy te udało się znowu pokonać, ale już tylko o dziesięć procent. Innymi słowy oznacza to, że spółka ma coraz większe problemy z przebiciem oczekiwań, a to też oznacza, że duża część prognoz jest wyceniona już w kursie akcji. Patrząc z kolei na sezonowość, czerwiec dla spółki należy do trzeciego najsłabszego miesiąca w roku, więc biorąc to pod uwagę, być może niebawem zobaczymy korektę. Podczas telekonferencji analitycy zadawali prezesowi pytania dotyczące spowolnienia tempa wzrostu przychodów. Odpowiedź była w zasadzie taka sama jak w poprzednich kwartałach, czyli że świat właśnie doświadcza rewolucji technologicznej, która jest porównywalna do wprowadzenia internetu w latach dziewięćdziesiątych i na tę chwilę jeszcze nie widać oznak, aby popyt na rozwiązania stawiające na sztuczną inteligencję miał się osłabić. Jednak kto oglądał nasz film o zagrożeniach dla Nvidii, ten też wie, że akcje spółki mogą wciąż spaść, nawet gdy popyt pozostanie wysoki. Nvidia na tę chwilę rośnie ze względu na sporą przewagę technologiczną wobec konkurentów. To umożliwia im dyktowanie cen na rynku. Dzięki temu mają ponadprzeciętnie wysoką marżę, ale tam gdzie jest wysoka marża, tam też jest dużo konkurentów. Zarówno Alphabet, czyli Google, Jak i Microsoft, Amazon oraz Meta Platforms, czyli Facebook, pracują nad własnymi chipami, które mają być wykorzystywane do sztucznej inteligencji. Aktualnie przewaga technologiczna Nvidia nad tymi spółkami jest jeszcze wysoka, ale prędzej czy później różnica zacznie stawać się coraz mniejsza i wtedy, aby Nvidia pozostała konkurencyjna, będzie musiała obniżyć ceny swoich produktów, co spowolni tempo wzrostu zysków. Więcej na ten temat opowiedziałem w oddzielnym filmie, gdzie Nvidia przeanalizowałem troszeczkę bardziej szczegółowo. Link znajdziecie w opisie odcinka. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do ogłoszonych przez Nvidię informacji. Analitycy obawiali się, że luka pomiędzy obecnymi chipami H sto a nową ofertą Blackwell spowoduje przerwę we wzroście przychodów, gdyż klienci w oczekiwaniu na najnowsze produkty mogliby chcieć się wstrzymać z dalszą modernizacją sprzętu i poczekać na nowy system. Dyrektor generalny Nvidia powiedział jednak, że będą co roku wprowadzać na rynek nowe chipy i że klienci będą mogli z łatwością przechodzić z H sto na H dwieście i na B sto, czyli na te chipy z poprzednich generacji. Dodał też, że systemy Blackwell, czyli B sto, zostały zaprojektowane tak, aby były kompatybilne wstecz. Można więc twierdzić, że kto się zatrzyma w chipowym wyścigu zbrojeń, ten ryzykuje oddalenie się od konkurencji, czyli wyścig A I trwa w najlepsze. Po ogłoszeniu wyników i prognoz również i analitycy zaktualizowali swoje ceny docelowe do akcji. Teraz już żaden bardziej znaczący analityk ze swoją ceną docelową akcji nie schodzi poniżej tysiąca dolarów. Najbardziej pesymistycznie wypowiedział się Deutsche Bank z ceną docelową Nvidia na poziomie tysiąc dolarów. Najbardziej optymistycznie z kolei Jefferies oraz The Benchmark Company z ceną docelową na poziomie tysiąc trzysta pięćdziesiąt dolarów. Aktualna cena spółki sięga około tysiąc pięćdziesiąt dolarów. Przechodząc do samej reakcji ceny akcji na wyniki, ona oczywiście była pozytywna. Kurs zareagował na nie około dziesięcioprocentowym wzrostem i wzrost ten jednocześnie doprowadził do wybicia ponad dotychczasowy historyczny szczyt, który był już utrzymywany od marca. Patrząc więc czysto technicznie, nie widać żadnych oznak możliwej nadchodzącej korekty kursu akcji. Dajcie nam znać, co Wy uważacie o tej spółce i czy jesteście w jej posiadaniu. Jeżeli tak, to jakim zyskiem możecie się pochwalić? Ciekawi jesteśmy, ilu z Was skorzystało na bardzo silnych wzrostach firmy. Które spółki w kolejnym tygodniu opublikują wyniki? Przed nami ostatni tydzień wyników kwartalnych, to znaczy ostatni, w którym zobaczymy ważniejsze spółki, które się podzielą swoimi wynikami. W kolejnych tygodniach zostały już tylko pojedyncze ważniejsze firmy, także wyniki te raczej nie będą już tak znaczące ani dla poszczególnych sektorów, ani dla całego rynku. Przed nami zostały publikacje między innymi Heico, Salesforce, H P, Veeva Systems, Costco, Hormel Foods, MongoDB i Ulta Beauty. Jak zwykle dajcie w komentarzach znać, które z tej listy interesują Was najbardziej, to się im przyjrzymy w kolejnym tygodniu w odcinku za tydzień. Polski rynek w delikatnej korekcie. Największy warszawski indeks giełdowy, czyli WIG, miniony tydzień zakończył ze stratą równą jeden przecinek osiemnaście procent.
Patrząc po ostatnich wzrostach, te spadki są raczej kosmetyczną korektą minionych tygodni. W szerszym ujęciu nadal dominują wzrosty i ewentualne pogłębienie się spadków z aktualnej perspektywy prędzej będzie trzeba interpretować jako okazję do wejścia, a nie jako sygnał do ucieczki. Przynajmniej na tę chwilę. Ale jeśli coś się w tej kwestii zmieni, to oczywiście podzielimy się naszą opinią, dlatego zachęcam do zostawienia subskrypcji. Sprawdzając, które polskie spółki w minionym tygodniu zyskały najwięcej, a które najwięcej straciły, ta tabela prezentuje się następująco. Jak zwykle w tabeli uwzględniłem jedynie takie spółki, których kapitalizacja sięga co najmniej około dwa miliardy złotych. Najwięcej w ostatnich pięciu dniach zyskała spółka Pepco, której wzrost tłumaczyć można informacją o tym, że liczą na poprawę wyników w drugim półroczu. Najsłabiej z kolei wypadła spółka Kernel Holding i przy tej spółce nie znaleźliśmy żadnych istotnych wiadomości, które mogłyby tłumaczyć te spadki. Można więc je kategoryzować do klasycznej zmienności na rynku. Na Bitcoinie zabrakło siły do wybicia ponad opór. Dwa tygodnie temu Bitcoin wybił w dół z konsolidacji, sygnalizując korektę. W poprzednim tygodniu korekta ta została jednak przerwana i cena z powrotem wróciła w rejony konsolidacji. Powrót ten jednak nie miał na tyle impetu, aby udało się wybić ponad historyczne poziomy. Oznacza to, że z perspektywy tradingu w oparciu o wierzchołki nie otrzymaliśmy sygnału zwiększającego prawdopodobieństwo do dłużej utrzymujących się wzrostów. Sygnał ten otrzymamy dopiero, kiedy cena akcji pokona historyczne szczyty, czyli okolice siedemdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Ethereum doczekało się E T F-a. Stosunkowo niedawno amerykańska Komisja Papierów Wartościowych, czyli S E C, zatwierdziła E T F-y na Bitcoina. Teraz do tego grona doszła druga co do wielkości kapitalizacji kryptowaluta, którą nabyć będzie można na rynku regulowanym. S E C zatwierdziło E T F-y na Ethereum. Dzięki wprowadzeniu kolejnych E T F-ów na kolejną kryptowalutę wzrośnie dostępność do tego rynku dla pozostałych inwestorów, w tym głównie dla inwestorów instytucjonalnych, którzy ograniczeni są do handlu na rynku regulowanym. Ponadto poprawi się nadzór, który może zmniejszyć oszustwa na kryptowalutach, aczkolwiek ten punkt w tym momencie odnosi się jedynie do zapobiegania rozbieżności między instrumentami pochodnymi a bazowymi, czyli nadzór ten nie dotyczy samej giełdy kryptowalutowej, na której wciąż niezmiennie mogą pojawiać się wątpliwe nowe kryptowaluty. Mimo to informacja o dodaniu kolejnego E T F-a na kolejną kryptowalutę jest w naszej opinii pozytywną wiadomością dla rozwoju całego rynku kryptowalutowego. Ethereum na tę wiadomość zareagował podobnie jak podczas zatwierdzenia E T F-ów na Bitcoina, czyli wzrostami. Bitcoin wtedy przeszedł w kilkutygodniowy trend wzrostowy, który teraz od marca konsoliduje. A czy Ethereum powtórzy historię Bitcoina, to pokaże czas. Chociaż my myślimy, że tego nie zrobi, bo byłoby to zbyt oczywiste i za łatwe do wykorzystania, a rynek, jak wiadomo, lubi zaskakiwać. Ale dajcie nam znać, co wy myślicie, jak zatwierdzenie funduszy wpłynie na Ethereum. Złoto z nowym rekordem i po tym z gwałtownym załamaniem. Złoto w minionym tygodniu ustanowiło nową rekordową cenę dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt przecinek jeden dolara za uncję. Poziom ten jednak na długo się nie utrzymał, bo kurs w kolejnych dniach mocno spadł.
Z technicznego ujęcia oznacza to, że zaobserwowaliśmy fałszywe wybicie, czyli tak zwaną pułapkę na byki. Jednak teraz cena spadła dostatecznie nisko, że można zacząć myśleć o pierwszej transzy zakupowej, stawiając tym samym na powrót do głównego trendu, czyli do trendu wzrostowego. My jednak spekulujemy na jeszcze troszeczkę głębsze zejście w okolice dołka poprzedniej korekty, czyli w okolice ceny około dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dolarów, gdzie rozważymy zakup. To jest to zielone pole. Poziomem tym znacznie łatwiej jest zarządzać, bo w tych okolicach mamy dwa zbliżone do siebie poziomy wsparcia, w oparciu o które będziemy zarządzać ryzykiem. Także jeżeli chcecie z naszą transakcją na tym kruszcu pozostać na bieżąco, to wiecie co robić, zostawcie suba. Dzisiejszą dawkę wiadomości zaprezentował Wam Freedom dwadzieścia cztery. W opisie odcinka znajdziecie link przekierowujący na ich stronę, gdzie możecie się między innymi zapoznać z lokatami aż do osiem przecinek siedem sześć procent. Dziękujemy Wam za oglądanie. Widzimy się za tydzień.